Witam wszystkich śledzących nasze socjalki. Witamy na TikToku, Instagramie, Facebooku oraz gdziekolwiek nas oglądacie. Mili Państwo, chciałem Państwu e, powiedzieć informację taką tego typu i podzielić się z Wami naszą bardzo success story. Otóż, jak dobrze pamiętacie, pomagaliśmy właśnie panu Łukaszowi z Hull, który miał wypadek i zgłosił się do nas, ponieważ wcześniej był też naszym klientem. Poprosił nas, abyśmy zajęli się jego sprawą. Filmik możecie zobaczyć tutaj.
Witam wszystkich serdecznie. Na wstępie mojego filmiku chciałbym podziękować serdecznie panu Piotrowi Domińskiemu za zajęcie się moją sprawą. Jak wiadomo, nieszczęścia chodzą po ludziach. Dopadło też i mnie. Wracając z synem, mieliśmy wypadek drogowy. Staliśmy w korku i zostaliśmy uderzeni w tył samochodu. Kierowca drugiego samochodu najwyraźniej się zagapił, nie zauważył, że jesteśmy ostatni w korku i stoimy. I rozpędzony nas trafił. O tyle dobrze, że pan Piotr wcześniej już prowadził moją sprawę w dwa tysiące piętnastym roku. Też z synem mieliśmy wypadek. Wtedy pan Piotr się zajął tą sprawą, którą oczywiście wygraliśmy. Zakończyła się happy endem. No, zadzwoniłem teraz do pana Piotra jeszcze raz i pan Piotr w ciągu paru godzin mi wszystko ogarnął. Przywiózł nawet autko. Już pokazuję, jak się prezentuje zastępczy samochód od pana Piotra. Proszę bardzo. Samochodzik pana Piotra. Trzy godziny pan Piotr jechał, żeby mi, żeby mi dostarczyć autko. Jestem bardzo zadowolony. Pani się prowadzi. Więc panie Piotrze, jeszcze raz bardzo dziękuję, że kolejny raz pan się zajmie moją sprawą. Bardzo polecam wszystkim pana Piotra. Jest profesjonalistą, profesjonalnie podchodzi do sprawy. No i co, panie Piotrze? Czekamy na Koniec tego wszystkiego. Mam nadzieję, że oczywiście zakończy się z happy endem. Pozdrawiam wszystkich. Jeszcze raz polecam pana Piotra i panie Piotrze, jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Wspólnie z naszymi pracownikami dostarczyliśmy panu samochód Łukaszowi. No i byliśmy wtedy, kiedy nas potrzebował, a teraz w tym momencie chciałem wam powiedzieć, że jadę do niego, do Hull, samochodem po pracy, firma bidna, no i solidna, jak wiecie. Ten piękny czek, słuchajcie, na cztery tysiące sto pięćdziesiąt pięć funtów czterdzieści. Zobaczcie sobie tutaj, piękna sumka. Leci do pana Łukasza, on jedzie w piątek do Polski. No ja w związku z tym, że tego potrzebuję, jadę mu zawieźć. Udało mu się wykupić jego samochód dzięki nam za cenę złomu, e, chcąc nie chcąc tysiąc funtów. Jego samochód powypadkowy, nie wzięła od niego ubezpieczalnia. My go zatrzymaliśmy, bo tak chciał właśnie pan Łukasz. No i cieszę się bardzo, że deliver, my deliverujemy, właśnie dostarczamy wam super serwis tego, co chcecie. Dzięki nam zatrzymujecie swój samochód. No i zawsze możecie go naprawić i jeździć nim z powrotem, bądź też go sprzedać. Dzięki nam, słuchajcie, e, macie profesjonalną polską obsługę, wszystkie papierki załatwiam ja, no i oczywiście pani Ewelina w naszym biurze. E, także w związku z tym taki success story, dalej robimy panu Łukaszowi odszkodowanie zdrowotne. Bardzo się cieszę, że takiemu panu miłemu, uśmiechniętemu możemy pomóc. No i podczas pobytu w Polsce będzie mógł sobie pieniążki wykorzystać na naprawy bądź wszystkie rzeczy, które sobie już tam zaplanował. E, także bardzo się cieszę, że akurat przed końcem nowego roku, w chwili kiedy potrzebujecie tych pieniędzy najwięcej, jesteśmy my, no i możecie je dostać dzięki nam. No więc dzisiaj rano dostałem właśnie ten czek, pojechałem do naszej właśnie zaprzyjaźnionej firmy adwokackiej, wziąłem ten czek, no i będę lecieć, słuchajcie, do Hull. Zapraszam po więcej naszej story na naszego Facebooka, Instagrama, TikToka, wszędzie tam, gdzie jesteśmy. Oferujemy Wam największe odszkodowania w U K. Dzwońcie do nas, zapraszam bardzo serdecznie, chętnie przyjadę, jeśli będziemy mogli zarobić jakieś pieniążki w związku z tym, jak najbardziej to zrobimy. Dzwońcie do mnie, nie czekajcie, nie zastanawiajcie się, wpiszcie moje imię i nazwisko, to załatwimy dla Was wszystko. Dzwońcie do mnie, chętnie pomożemy. Tyle, na razie, pozdro. Piotr Domiński, zwany jako D J Krawat. <laughs> Pozdrawiam, do usłyszenia.
To pani Ewelinka nas ładnie nagrywa. Przyjechaliśmy właśnie tutaj do Hull, to jest nasze miasto. Pana usługi poleca, dostaliśmy pieniążki wczoraj, przywieźliśmy od razu cztery dwieście, piękna suma. Pan tutaj samochód ma zastępczy, z żalem się żegna, prawda, bo
Tak jest, bardzo fajnie się e, tęskniło. Dziękuję jeszcze raz panie Piotrze, polecam wszystkim pana Piotra, naprawdę rzetelna, rzetelna firma.
dziękuję bardzo.
Bardzo mi pomógł już kolejny raz, drugi raz.
Myślałem się już o pana plecy, pan ogólnie jest smutny, ale sprawia mu radość, moja wielka osoba i skromna, dlatego wiadomo. A pieniążki cieszą, nie? No bo jutro, jutro do Polski będzie pan mógł, święta idą do Polski, jutro pan jedzie, także może sobie wybrać albo promem.
Bardzo, bardzo. Święta idą, tak? Pięknie. Sprawdzam się, prezent, prezenty, prezenty będą fajne.
Jak właśnie o to chodzi. Starałem się dla pana Łukasza, dzwoniłem naprawdę dwa, trzy miesiące ostro, żebyśmy zdążyli przed świętami i się udało, co nie? Bo jutro pan jedzie, nie?
Tak jest, tak jest.
Sytuacja napięta jak plandeka na żuku, ale kurde graba, sprawdzona firma, możecie dzwonić do mnie, przywiozę, dowiozę, jeśli, jeśli do mnie ręka rękę myje, panie kochany, nie?
Jeszcze raz. Polecam jeszcze raz pana Piotra, naprawdę wszystkim polecam. Rzetelna firma. Oczywiście, oczywiście.
Pozdrawiamy z Huli, dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy.